Czy spodziewaliśmy się pierwszego dziesięć na dziesięć w lutym? Nie. <laughs> Czy do tego doszło? Może. Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj zapraszam Was na recenzję Inwokacji, czyli moja druga lektura od Krystal Sutherland. I jestem pewna, że jeżeli jesteście już chwilę na tym kanale, to pamiętacie, jak bardzo podobał mi się Dom Sióstr Marnotrawnych, więc z takim samym entuzjazmem sięgnęłam po inwokację. Jak to finalnie wyszło, to zaraz usłyszycie. Ale najpierw przejdźmy do streszczenia w ogóle, o czym ta książka jest, co tutaj się dzieje, jak to będzie wyglądać. Przypominam, że recenzja jest bezspoilerowa. Może, może pojawi się wątek spoilerowy, ale to zobaczymy, w którą stronę pójdzie moje opowiadanie. <laughs> No więc tak. Główna fabuła kręci się wokół trójki dziewcząt, czyli w sumie bardzo podobnie jak w Domu Sióstr Marnotrawnych, tylko tym razem nie mamy do czynienia z siostrami, a z powiedzmy randomowymi dziewczynami w podobnym wieku, co ja mówię, chyba w tym samym nawet, które połączyła pewna sprawa, pe- pewna zagadka i pewne <laughs> okoliczności. Akcja dzieje się w Londynie. W Londynie, w którym, znaczy krąży między jakby centralnym Londynem a Oksfordem, a nawet w okolicach wiejskich Irlandii, ale głównie siedzimy w Londynie i poznajemy tam trzy bohaterki: Zarę, Jude i Emer. I rzeczą, która je łączy, jest zdecydowanie okultyzm, <laughs> tak na pierwszy rzut oka. Rozpoczynamy od perspektywy Emer, czyli klątwopisarki. Emer jest klątwopisarką, czyli czarownicą, która zajmuje się tworzeniem właśnie tytułowych inwokacji. Na czym to polega w ogóle? Inwokacje to jest taka, taki zapisek w miedzi stworzony w różnych językach wymarłych zwykle, który ma za zadanie połączyć człowieka z demonem na zasadzie paktu polegającego na tym, że człowiek zyskuje pewne moce w zamian za skrawek swojej duszy, którą ofiarowuje temu wezwanemu demonowi. No i Emer jest generalnie specjalist- specjalistką w swojej dziedzinie. Ma ze sobą bardzo trudną historię, koczuje na Oksfordzie i kradnie ludziom legitymacje studenckie, bo sama studentką nie jest. No i dzięki tym legitymacjom ma dostęp do chociażby stołówki, więc nieograniczonego żarcia, także fajnie. Znaczy fajnie, nie fajnie. <laughs> No i w ten sposób sobie próbuje radzić z przetrwaniem. Ma swoje klientki, które przychodzą do niej, kobiety, które przychodzą do niej, żeby właśnie pomogła im w trudnej sytuacji życiowej, gdzie nie mają innego wyboru, tylko właśnie zdecydować się na tę inwokację. Następnie poznajemy Jude. Jude, która jest <laughs> rozpieszczoną córeczką miliardera, która niechcący Znaczy chcący, ale bardzo nieudolnie, sama siebie przekleła i mierzy się z ogromnymi konsekwencjami tego, tego zabiegu niefortunnego. Jude jest swoją drogą chyba moją ulubioną bohaterką w tej książce. No i oczywiście jest taką wyszczekaną, sarkastyczną, trochę irytującą, pretensjonalną laską, która bardzo chce się pozbyć tej klątwy, którą sobie przywołała i wrócić do życia rodzinnego, ponieważ rodzina ją odseparowała, dopóki się nie ogarnie. Po prostu. No i na ostatni rzut leci Zara, czyli dziewczyna, którą, która fascynuje się nekromancją. I <laughs> nekromancją ze względu na to, że jej siostra zginęła niecały rok temu i Jude, wiedziona w sumie wyrzutami sumienia, ze względu na niedokończone sprawy, niedokończone rozmowy, kłótnie i tak dalej, chce przywrócić siostrę do życia. Poza tym no, oczywiście tęskni za nią i chce zrobić wszystko, żeby siostra do niej wróciła. No i oczywiście Zara robi potężny research, rzuca szkołę, znaczy nie rzuca, ale zaniedbuje szkołę, gdzie do tej pory była wzorową uczennicą i, i w ogóle naj, najlepszą, najlepszą. To teraz wszystko to zaniedbuje i skupia się na researchu właśnie w sferze okultyzmu, gdzie próbuje znaleźć sposób na ożywienie swojej siostry. No i oczywiście wokół tego krąży zagadka, wokół tego krążą takie tajemnicze ofiary <laughs> jednej prawdopodobnie osoby, którymi policja nie jest w stanie się zająć, znaczy zajmuje się, ale nie jest w stanie odnaleźć sprawcy. Co ciekawe, najpierw, znaczy te bohaterki generalnie się łączą gdzieś na początku fabuły i razem przeżywają całość. Natomiast w jaki sposób to jest dosyć śmieszne, tragiczne. Jude i Zara poznają się na miejscu takiej zbrodni, ponieważ jedna z detektywek, która ma kontakt z Jude, no i z Zarą również, przez pośrednika, pozwala im przyjść na to miejsce zbrodni i zobaczyć, jak to wygląda, szukać jakichś podejrzanych rzeczy właśnie związanych z magią, z, z, z takimi rzeczami, na które policja by nie zwróciła uwagi, wiecie, a im są potrzebne, bo mają problemy. Jude chce się pozbyć tej klątwy, Zara chce się dowiedzieć, co się stało z jej siostrą i, i jak ją przywrócić, więc obie szukają śladów czarownicy, tak przy okazji. No i one poznają się właśnie w tym punkcie, a potem spotykają, znaczy zna- znajdują na miejscu zbrodni taką, <laughs> taki podpis Emer właśnie, który, który sugeruje, gdzie ją mogą znaleźć i jak się skontaktować właśnie z klątwopisarką. Odnajdują ją, Emer nie chce im pomóc za bardzo, twierdzi, że nie może pomóc Jude z jej niechcianą klątwą i że zdecydowanie nie pomoże Zarze w akcie nekromantycznym, ponieważ, ponieważ nie jest w stanie <laughs> po prostu. Ale okazuje się, że ofiary tej konkretnej, dziwnej osoby są klientkami Emer. I to ich, to je, to dziewczyny łączy i razem rozpoczynają próbę rozszyfrowania tego, tej zagadki, rozszyfrowania tych wszystkich spraw i dojścia do tego, kto próbuje się pozbyć czarownic. To jest bardzo długie streszczenie, ojejku, no ale dobra, zagadałam się. W każdym <laughs> razie wiecie wszystko z początku. I co się dzieje dalej, to już jest kwestia tego, co znajdziecie w książce oczywiście, no ale pogadajmy o tym, jak to wygląda. Generalnie, znaczy tak, generalnie ta książka stoi postaciami moim zdaniem i trochę mniej tym śledztwem. W takim, nie w złym sensie, bo te dwa wątki, znaczy dwa, no cztery w sumie, gdyby wziąć pod uwagę każdą z postaci, przeplatają się bardzo płynnie i nie ma poczucia, że zaniedbujemy jakiś temat, że coś zostaje zepchnięte gdzieś na trzeci plan, tylko wszystko dzieje się mniej więcej w tym samym czasie. Ja nie miałam wrażenia, jakbyśmy się skupiali bardziej na jednym, a drugie odrzucali gdzieś w kąt. Więc moim zdaniem to wyszło dobrze. Same postacie są dosyć unikatowe. <laughs> Generalnie, no podobnie właśnie jak w Domu Sióstr Marnotrawnych, trzy, trzy dziewczyny, tylko tym razem właśnie nie siostry, tylko takie nieznające się, a jednak dopełniające się i charakterami, i motywami, jakby swoimi motywacjami swoimi, i podejściem, i tak naprawdę wszystkim. Bardzo do siebie pasują. Każda jest dosyć rozwinięta. Nie znalazłam papierowej postaci w tej książce, co jest ogromnym plusem. Każda z przedstawionych postaci, nawet tych pobocznych, miała jakieś swoje maniery, jakieś maniery, Boże, jakieś swoje manieryzmy, cechy charakterystyczne, które ją wyróżniały na tle jakby powiedzmy takiego klasycznego N P C-a, który po prostu jest tam, żeby wypowiedzieć dwie linijki i tyle, albo dać side questa i tyle. Także postaci bardzo dobrze, tak jak wspomniałam w streszczeniu, Jude chyba jest moją ulubioną. W sensie na początku bardzo lubiłam Emer, tym bardziej, że Emer, backstory w ogóle tej postaci jest moim zdaniem bardzo ciekawe, dosyć tragiczne oczywiście, ale bardzo ciekawe ze względu na to, że nią w młodym wieku jakby ona została osierocona powiedzmy w wieku siedmiu lat i od tamtego czasu zajmowały się nią demony właśnie, bo ona pochodziła z kowenu takiego legitnego, no nie? Więc miała do czynienia z magią, z okultyzmem i tak dalej od samego dzieciństwa cały czas. No i też widziała te demony, no i one się nią zajmowały i jeden z nich z, z nią został. Um, został jakby oczekując mm, Czekając, aż ona mu zaproponuje swoją, swoją duszę, no nie? I ten demon miał na imię Bael i chciałabym powiedzieć, że Bael też jest super postacią. <laughs> W sensie, słuchajcie, ja nie wiem, mój mózg chyba jest na tyle już zryty, mam tak na tyle zrytą banię, że w momencie, w którym był jakiś mikroopis Baela i wspomniane to, że on z nią został, odkąd się nią opiekował, już mi dało coś na zasadzie, nie no, o, on musi być, ciekawe, czy jest hotówą. <laughs> Masakra, naprawdę, jakby chyba się naczytałam za dużo już <laughs> tych fantasy romansów, ale nie żałuję. No ale tak, generalnie książka też jest fantasy w związku właśnie, właśnie z tym wątkiem okultyzmu. Także wszystko bardzo fajnie. Bael top postać totalnie. No i właśnie Emer, taka burkliwa, taka właśnie czarownica, taka totalnie powiedzmy odtrącona ze społeczeństwa, taki wyrzutek, o, tego słowa szukałam, wyrzutek. Bardzo mi się podobała na początku. Znaczy podobała mi się przez całą książkę generalnie, ale na początku ona, później trochę bardziej się, bardziej się zainteresowałam Jude, ze względu na to właśnie, że jaka ona jest kapryśna, jaka jest bezczelna, jaka pretensjonalna i w ogóle. I kwestia tego, co się z nią dzieje w związku z tą niechcianą klątwą. Uff, no, to było dobre. To, to, to było naprawdę dobre. W sensie tutaj jest bardzo, bardzo... Tutaj jest więcej goru niż było w domu sióstr marnotrawnych. I to od samego początku. I najwięcej tego goru jest wokół Jude. Wiecie, jakby po pierwsze to w ogóle towarzyszące jej cały czas, od początku do końca, znaczy no, od początku, <laughs> potężna, gnijąca rana na nodze. I to taka zajmująca całe udo, powiedzmy, no nie? Nie taka, że taka mała czy coś, tylko całe udo. I to już jest pierwsza rzecz, to było jakby w tamtym miejscu ona sobie tę inwokację zrobiła sama. <laughs> No i tam, tam się zagnieździło, powiedziałabym, o, to, to najgorsze. No ale wokół niej w ogóle dzieją się takie dziwne rzeczy, takie nawiedzone, takie, takie wiecie, takie dosyć niepokojące. W sensie ja bardzo, bardzo z wielką fascynacją śledziłam losy Jude. Najmniej chyba przypadło mi do gustu Zara. Znaczy, jak już tylko pojawiła się kwestia nekromancji, to już miałam takie, a nie, <laughs> o nie, to może pójść albo bardzo źle, albo tylko trochę źle, albo w ogóle się nie wydarzy. <laughs> Także nie, nie będę zdradzać rezultatu, ale no nie wiem, no Zara mi jakoś tak, w sensie Z jednej strony, no nie mogę powiedzieć, że jest to zła postać, źle napisana, ale tak po prostu, no do gustu mi najmniej przypadła. No, kwestia prefer- preferencyjna po prostu. Co do reszty, tutaj co do śledztwa na przykład, co do tej całej zagadki, uważam, że zagadka jest poprowadzona też bardzo ładnie, bardzo przemyślanie, zdecydowanie widać, że tutaj był większy plan z tym związany. Natomiast ujawnienie głównego złola było z jednej strony przewidywalne, ale myślę, że to ze względu na jakby styczność ze słowiańskimi językami, no słuchajcie, sam wydźwięk po prostu tego słowa, tego nazwiska tutaj bardzo dużo sugeruje. Za to drugi plot twist związany z ujawnieniem złola zaskoczył. Zaskoczył. Nie, nie spodziewałam się. Nie spodziewałam. Znaczy, jak już co do czego doszło, jak to już było chwilę przed tym ujawnieniem, to już miałam takie, no dobra, to, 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 to o tę postać chodzi. Ale nie, ale tak, ale nie. <laughs> No i wiecie, i tak w ten sposób. No ale generalnie raczej trudno było mi się domyślić co i jak, więc też na plus jak najbardziej. Zakończenie jest niesamowicie urocze. Tak, o, tak, słuchacie o tej zgniliźnie, o tych demonach, o okultyzmie, o nekromancji i tak dalej i słyszycie, że zakończenie było dosyć urocze. O dziwo wcale się to nie gryzie z tym tekstem. <laughs> Także tak, ja uważam, że zakończenie było bardzo urocze, bardzo miłe i zdecydowanie było czymś, na co liczyłam. Swoją drogą w tej książce, oprócz takiej właśnie zagadki, próby śledztwa, tej magii, demonów i tak dalej, mamy również delikatny romans queerowy, który dzieje się bardzo w tle. Tak naprawdę są takie hinty w związku z tym. Ta, to nie, nie jest coś, co wychodzi z powietrza, natomiast nie jest też to coś, co dominuje tę fabułę. Gdzieś tam się w tle dzieje, w tle tych wszystkich wydarzeń, tej całej akcji i tak dalej. I wychodzi też bardzo fajnie, w sensie jest bardzo, naprawdę bardzo delikatny. Natomiast jak mówicie o inwokacjach, to wątek romantyczny też się przebija tutaj. No i co do właśnie tej akcji i tego wszystkiego, no to też dzieje się tutaj bardzo dużo i cały czas. Nie ma takich większych momentów przestoju. Rzeczy dzieją się szybko, ale nie na zasadzie, że są pospieszone, tylko na zasadzie, że dzieją się szybko, bo muszą się dziać szybko. Jakby trudno, żeby się nie działy w związku z sytuacją zastaną. Tempo w tym wszystkim też bardzo dobrze gra, napięcie robi swoje. Generalnie jak siadacie do tej książki, przynajmniej ja tak miałam, jak siadałam do tej książki, to nie byłam w stanie jej odłożyć. I podobnie miałam z Domem Sióstr Marnotrawnych, kiedy już usiadłam i zaczęłam czytać, to bardzo trudno było mi się oderwać od tej treści. Nie wiem, to Jest po prostu coś takiego w tym stylu mm, autorki, że bardzo przyciąga e, oczy <laughs> po prostu. Natomiast to, co tutaj powiedziałabym, jest taką dużą różnicą między inwokacjami a Domem Sióstr Marnotrawnych, to chyba ograniczenie wiekowe. Mam tę książkę w papierze, trudno, żeby nie, bo na Legimi jej nie ma. Nie ma tutaj oznaczenia wiekowego. Nigdzie na okładce nie ma go, nie, nie ma sugerowanego wieku wypisanego ani na stronie redakcyjnej, ani nigdzie, ale uważam, że jest to treść mocniejsza, w sensie jest to coś, czego no trzynastolatce na przykład bym nie dała, szesnastolatce może, albo szesnastolatkowi oczywiście, może, tak, no my, myślę, że może. No a takiemu już, takiej osobie wchodzącej w, w pełnoletność i tak dalej, to już w ogóle bez, bez problemu raczej. Um, no ale ciągle uważam, że Dom Sióstr Marnotrawnych raczej podpisałabym w kategorię takie czternaście piętnaście plus tutaj. Dobra, czternaście, no tak, czternaście plus, tutaj już minimum szesnaście, tak myślę. W sensie jest tutaj dużo takich treści drastycznych. Nie ma też trigger warningów, tak swoją drogą, w tej książce. No ale właśnie, jeżeli macie słaby żołądek <laughs> na przykład, to raczej nie polecam, bo te opisy tutaj są dosyć graficzne i no i tak jak wspomniałam, dużo goru, dużo takiej, takich dosyć obrzydliwych rzeczy się tutaj dzieje tak naprawdę. Więc jak nie jesteście na to gotowi, to, to tak mówię tylko, <laughs> że to tam jest. Jak tego nie lubicie, to raczej wam się to nie spodoba. To, że akcja dzieje się we współczesności, w, w Londynie, w Anglii i trochę w Irlandii, to jedno, ale i tak, i tak możemy pomówić o aspekcie światotwórstwa, jakim jest magia, a magia, czyli właśnie tytułowe inwokacje, tutaj przedstawione tak dokładniej, właśnie klątwopisarstwo. Moim zdaniem ogromny plus za to. Jest to coś, o czym jeszcze nie czytałam. Bardzo fajnie jest to rozwiązane. Niesie dosyć spore <laughs> konsekwencje ze sobą. No i tutaj no, magia jest, jest czymś, za co trzeba słono, słono zapłacić. Także uważam, że zostało to zrobione niesamowicie dobrze. Kwestia demonów i w ogóle tego demonicznego światka, tego jak one się zachowują, w jaki sposób reagują na różne rzeczy, też wydawało mi się interesujące. Może nie, nie jest to właśnie coś już tak mocno oryginalnego, natomiast ciągle działa. Jest to wszystko spójne, ładnie zrobione, interesująco przede wszystkim opisane. No i, no i gra ze sobą. No i, no i gra, co mam wam powiedzieć? Podobało mi się. <laughs> Bardzo mi się podobało. I trudno mi narzekać o czymkolwiek tutaj, jeżeli chodzi o tę treść. No tak jak wspomniałam, kwestia tam e, ujawnienia pewnej, pewnych osób, pewnych postaci e, już była taka trochę oczywista w, momen- w pewnym momencie, później trochę mniej. No ale to myślę właśnie, że ze względów po prostu językowych. Myślę, że jeżeli się za to chwycicie i, i dotrzecie do końca, to też możecie stwierdzić, że dosyć łatwe było do odgadnięcia, o które postaci chodzi, ze względów językowych po prostu. Jeszcze co do szybko okładki, no to jest ona dosyć, z jednej strony jest trochę podobna do, do tej, którą mieliśmy w domu sióstr marnotrawnych. No jest podobna, generalnie jest podobna. I czy mi się podoba? Chyba wolałam tą z domu sióstr marnotrawnych. Ta nie, nie jest wow. Nie, nie jest dla mnie takim czymś, co byłabym w stanie powiedzieć, tak, ta okładka jest piękna. Ta okładka ma w sobie to coś. Znaczy ona ma w sobie to coś, jest trochę inna. Natomiast nie, nie aż tak przyciągająca, jakbym myślała i chciała, żeby była. Więc o tym ewentualnie jeszcze mogę ponarzekać. <laughs> No, ale generalnie było dobrze, bawiłam się niesamowicie dobrze i na Goodreadsie, jeżeli sprawdzicie, to tam mam jakiś naprawdę ogromny czas czytania tego, a tak naprawdę to pochłonęłam to w trzy dni max? Jakoś tak. A dlaczego na Goodreadsie tyle czasu? Bo w międzyczasie zaznaczyłam sobie najpierw czytanie tego, a w międzyczasie okazało się, że muszę szybko doczytać coś innego do, do podcastu z Olą, więc no tak jakoś, jakoś wyszło. Natomiast generalnie czyta się to samo. Po prostu samo. Także podsumowując, uważam Inwokację za bardzo udaną książkę. Uważam ją za bardzo dobrą rozrywkę. Uważam, że światotwórczo wypada interesująco i utwierdzam się w przekonaniu, że będę czytać kolejne książki Sutherland, bo są naprawdę dobre. <laughs> Po prostu są naprawdę dobre i jest to sama przyjemność, żeby, żeby się za nie zabierać. Myślę, że moja ocena nie będzie zaskoczeniem. Oczywiście jest to dziesięć na dziesięć. Mimo tego drobnego, mimo tej drobnej rzeczy na końcu. Jest to moim zdaniem dziesięć na dziesięć. Bawiłam się świetnie i jestem w stanie polecić tę książkę jak najbardziej bez żadnego wahania. Po prostu, no co tu dużo mówić. Czy, czytajcie Inwokacje. <laughs> Myślę, że to będzie chyba tyle na dzisiaj. Szybka ta recenzja wyszła z jednej strony, z drugiej gadałam sporo. Dziwne. W każdym razie, jeżeli dotarliście do tego momentu, to po pierwsze bardzo wam dziękuję <laughs> za wysłuchanie. Dziękuję również osobom, które wspierają ten kanał i przypominam o możliwości wspierania. Oczywiście w zamian za wspieranie ja udostępniam wam filmy wcześniej, więc możecie mieć wgląd do materiałów przynajmniej dwadzieścia cztery godziny przed premierą. Czasami, jeżeli uda mi się je wrzucić wcześniej, to również wcześniej. Z czasem prawdopodobnie pojawią się customowe emotki, które będziecie mogli dodawać w komentarzach, jeżeli będziecie chcieli. No i ponownie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie komentarz o treści Bael Hotuwa.
I guess. <laughs> Jeżeli czytaliście już inwokację, to koniecznie dajcie znać, co wy myślicie, czy wam się podobało, czy nie, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, bo tak też może być, a my widzimy się, a raczej słyszymy pewnie następnym razem. Pa!